Tak jak obiecałem w ostatnim odcinku, dzisiaj bookhaul, czyli przegląd książek, które ostatnio dostałem. Dostałem, no bo akurat w ostatnim czasie sobie niczego nie kupiłem. Wszystkie książki przesyłali mi wydawcy, za co im bardzo serdecznie dziękuję. To działa tak, że jeżeli interesuje mnie jakaś książka, to oczywiście wysyłam pytanie do wydawnictwa i pytam, czy mogliby mi wysłać książkę, bo chciałbym napisać o niej recenzję i wtedy wydawnictwo najczęściej się zgadza. Ale jest też tak, że przychodzi do mnie bardzo dużo książek takich nie proszonych przeze mnie, tylko wysłanych w ciemno przez wydawnictwa, które liczą, że może o nich powiem, że może je pokażę. Ale dzisiaj tych właśnie książek takich wysłanych do mnie bez pytania nie pokazuję, bo chciałbym Wam pokazać te książki, którymi sam jestem zainteresowany, o które sam poprosiłem, bo uważam, że są interesujące, że będą interesujące. Będą, bo to są książki, których jeszcze nie przeczytałem, więc tylko się domyślam, że są ciekawe, bo na przykład podoba mi się temat, interesuje mnie ten temat, albo wiem, że autor jest dobry i ta książka też prawdopodobnie będzie dobra albo bardzo dobra. No i przykładem takiego autora jest Cezary Łazarewicz i dwie książki Cezarego Łazarewicza będą w tym bookhaulu. Pierwsza. W ogóle Cezary Łazarewicz to jest laureat Nagrody Nike sprzed 3 lat. No, więc jakość. Nic osobistego. Nic osobistego, czyli sprawa Janusza Walusia. To jest sprawa morderstwa. Polak Janusz Waluś wyjechał do RPA i tam zabił jednego z politycznych działaczy właśnie RPA. No i książka opowiada o tej sprawie, opowiada, co robi teraz Janusz Waluś, bo Cezary Łazarewicz do Walusia dotarł, rozmawiał z nim kilkukrotnie, odbywał z nim długie rozmowy właśnie tam w RPA. No i w sumie tyle wiem. W sumie tyle wiem, więcej Wam nie mogę powiedzieć, ale już słyszałem głosy recenzentów, że to jest bardzo dobra książka, no więc napalam się, naprawdę napalam się, bo chciałbym ją jak najszybciej przeczytać. Podobno, choć to książka o RPA, bardzo dużo mówi o współczesnej Polsce. Więc to mnie tym bardziej przekonuje. Druga książka przekonuje mnie trochę mniej. Po pierwsze dlatego, że jej tytuł to jest Wstając z kolan, a podtytuł Reportaże o dobrej zmianie. No trochę politycznie mi to brzmi i nie lubię za bardzo, kiedy reportaż tak mocno, przynajmniej tak się spodziewam, wchodzi w politykę, no ale zobaczę. Nad powstaniem tej książki pracował Cezary Łazarewicz. Tutaj są teksty między innymi Ewy Wanat, Aleksandry Pezdy, Mikołaja Grynberga, więc to są świetni autorzy. Świetni autorzy reportaży i książek.
Więc jakość chyba będzie naprawdę dobra, ale boję się trochę tej polityki tutaj. No nie wiem, czy ona w ogóle będzie. Może to tylko taki chwyt marketingowy, żeby jak najwięcej osób zainteresować. Zobaczymy. Zobaczymy, jak się będzie czytać. Dam znać, jak przeczytam. A teraz coś nietypowego, bo komiks. Falafel na ostro. To jest komiks, to jest powieść graficzna autobiograficzna. Tak to jest napisane tu z tyłu. Autobiograficzna powieść graficzna o relacji Michaela Kichki. Michael Kichka się nazywa, czyli Michaela Kichki. No dobrze, tak, Kichki. Autora drugiego pokolenia. Relacja z Izraelem, krajem, z którym związał swój los w 1974 roku w wieku niecałych 20 lat. 44 lata dorosłego życia w Jerozolimie, opowiedziane poprzez spotkania i wydarzenia polityczne. Zdecydowałem się przede wszystkim dlatego, że to jest właśnie powieść graficzna, no i oczywiście też dlatego, że to jest non-fiction, co mnie najbardziej interesuje. Chyba mi się uda to szybko machnąć, bo no nie ma ta książka wiele stron, więc jak tylko mi się uda, to Wam o tym powiem. I opowiem, czy mi się podobało, czy tę książkę też polecam. No i teraz mam problem, bo mam książki w PDF-ie, które dostałem z wydawnictw, których jeszcze nie mam w papierze, albo które w ogóle nie są w papierze. No ale opowiem Wam o nich, więc się skupcie i patrzcie mi prosto w oczy, a nie na okładkę. Książka numer 1 to jest Cień w cień Jarosława Mikołajewskiego o Zuzannie Ginczance. To jest taka biografia, nie biografia, książka, na którą rzeczywiście czekam, bo interesuje mnie postać poetki Ginczanki, która tworzyła w dwudziestoleciu międzywojennym i która w czasie wojny zginęła. To jest pierwsza książka. Druga książka to jest książka Olgi Gitkiewicz, Nie zdążę. To jest książka o wykluczeniu komunikacyjnym, czyli o tym, dlaczego w niektórych miejscowościach w Polsce, właściwie nie w niektórych, bo tam wykluczenie komunikacyjne, z tego co pamiętam, dotyka 14 milionów ludzi w Polsce, więc no to nie jest mała grupka. Dlaczego właśnie w wielu miejscowościach nie ma transportu publicznego, a jeżeli jest, to najczęściej prywatny i bardzo słabej jakości. Myślę, że książka bardzo taki reportaż bardzo przy życiu, dotyczący, no myślę, że niemal każdego, no bo jeżeli mieszkamy w dużych miastach, gdzie komunikacja w miarę sprawnie funkcjonuje, no to przecież czasami wyjeżdżamy do miejscowości albo do takich regionów, w których ta komunikacja słabo działa. Już przeczytałem tę książkę i powiem Wam, że warto. No i książka numer 3, czyli Płuczki, czyli książka o... Czyli Płuczki to jest książka, o której Wam mówiłem dwa filmiki temu.
W filmiku pod tytułem Książka, na którą czekałem w tym roku najbardziej, więc tam o niej mówię więcej, ale tak pokrótce powiem Wam, o co chodzi, bo to jest książka o mieszkańcach wsi położonych albo w pobliżu byłego obozu zagłady w Bełżcu, albo byłego obozu zagłady w Sobiborze, którzy to mieszkańcy po wojnie chodzili i próbowali i szukali, nawet nie próbowali, po prostu szukali i znajdowali złoto w prochach tych, które zostały tam na terenie byłych obozów. No bardzo mocna książka, bardzo przejmujący reportaż, który pokazuje taką podwójną moralność ludzi, którą nam dzisiaj może trudno zrozumieć. No ale trzeba chyba przeczytać książkę, żeby w ogóle podjąć się próby oceny tego, co się tam działo. Więc bardzo mocno polecam Wam Płuczki, Paweł Piotr Reszka. Ale to jest dopiero książka, ale to jest książka, która wyjdzie dopiero w listopadzie, 13 listopada jest premiera, no ale możecie się już nią zainteresować. To tyle, ile chciałem Wam powiedzieć o książkach, które do mnie w ostatnim czasie przyszły pocztą tradycyjną albo pocztą mailową. Jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli chcielibyście, żebym więcej opowiedział o tych książkach, to pytajcie w komentarzach. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Jeżeli podobał Wam się ten film, to bardzo proszę o lajka, bo wtedy więcej lajków znaczy, że Facebook pokazuje ten filmik większej liczbie osób i wtedy więcej osób może się o fajnych książkach dowiedzieć. A poza tym, jeżeli zlajkujecie, to zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, bo już się tak powoli, powoli zbliżamy do 1000. Niedługo go osiągniemy, ale im szybciej, tym lepiej, więc kto jeszcze nie subskrybuje, niech subskrybuje. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem.